Cześć moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami bardzo serdecznie po kilkudniowej przerwie, ale ponownie na moim kanale. Przerwa była spowodowana tym, że poszłam do nowej szkoły, musiałam trochę się wdrożyć w ten tryb nowej nauki, też sobie poplanować wszystkie zajęcia popołudniowe i tak średnio miałam czas, żeby sobie na spokojnie usiąść i coś nagrać. Natomiast teraz nadszedł dobry moment, więc siedzę tutaj i nagrywam. No i nie ukrywam, że przez ten czas zrobił mi się dosyć duży bałagan w mojej toaletce. I tak naprawdę to ostatnio mam tylko kilka kosmetyków, które używam w niej i reszta gdzieś sobie leży, nie mam nawet pojęcia teraz już dokładnie co mam. Postanowiłam, że będzie to idealny pomysł na film, żeby właśnie stworzyć dla Was taką motywację i w sumie ja też pewnie będę wracała do tego filmu, jeżeli nie będzie mi się chciało sprzątać tej toaletki. No w każdym bądź razie dzisiaj zapraszam Was na film o organizacji mojej toaletki. I jeszcze chcę zaznaczyć, że pod koniec tego filmu będzie taki ranking, ile rzeczy miałam i ile rzeczy zostawiłam i ile rzeczy wyrzuciłam. Albo właściwie to nie wyrzuciłam, tylko albo oddałam komuś, albo po prostu coś z tym zrobiłam, bo serio, ja kosmetyków staram się nie wyrzucać, no chyba że są zużyte lub po terminie, ale jeżeli na przykład kolor mi nie pasuje albo działanie, to po prostu komuś takie kosmetyki oddaję. A więc po takich formalnościach siadam do toaletki i możemy ją organizować. Także może zacznijmy od samej toaletki. Jest ona z Lustra Glam. Dosyć niepopularna stronka, ale jak szukałam mojej toaletki, to tam właśnie ją znalazłam. Ona mi się bardzo podoba, jest taka właśnie w takim stylu glam. Tutaj jak widzicie, ta szafka jest na taki wysoki połysk. Do tego w zestawie był taki kryształek, a sam blat jest matowy. Jeżeli chodzi o taki mój stołek, takie coś, na czym mogę siedzieć właśnie przy mojej toaletce. I on jest standardowo z Ikei. Pod nim zawsze stoi sobie taki dywanik, on jest chyba z Juska, jak się nie mylę. No i ja pod spodem mam jeszcze dwie torebki, to akurat jakieś z Douglas, ale w nich najczęściej trzymam jakieś próbki czy jakieś zapasy kosmetyków, których obecnie nie potrzebuję. No i zawsze pod spodem mam też moje zimowe kapcie jednorożce. No bo one mi jakoś tu pasują kolorystycznie i to tak ładnie wygląda, a jak jest zima, to po prostu sobie je zakładam. Jeżeli chodzi o to lusterko, to nie mam pojęcia, skąd ono pochodzi, natomiast jest to takie klasyczne lusterko i takie lusterko mam wrażenie, że dostaniecie wszędzie. Dalej mam tutaj taką komodę, ale naprawdę nie mam pojęcia, skąd ona jest. No i taki jakby organizer i on pochodzi z Pepco. Dostałam go na Mikołajki, ale wiem, bo zobaczyłam go w Pepco, więc taki możecie dostać w Pepco. W sensie teraz już chyba nie, ale kiedyś był. Jakieś maseczki, tu mam pędzle, tu jest jakiś balsam, perfumy, tu jakieś też niby perfumy, mgiełki, mydło jakieś, tam jakieś pudełko od lampek. No dobra, także nadeszła ta wielkopomna chwila i otwieramy tą toaletkę.
Ogólnie to nie wszystkie kosmetyki są w środku. Dużą część już mam wyjętą na toaletce po tym, jak ostatnio się malowałam. No ale teraz wszystko, co tutaj się znajduje, muszę wyjąć, położyć na toaletce i pokażę Wam, ile tego wszystkiego mam. A uwierzcie mi, że jest tego sporo. No dobra, także jak możecie zobaczyć, szuflady są już puste. I uwaga, teraz Wam pokażę, jak dużo rzeczy znajduje się na mojej toaletce. No, że tak to ujmę, nie wiedziałam, że tego jest aż tyle, żeby zapełniło mi całą moją toaletkę. I powiem Wam szczerze, że no nie spodziewałam się sama tego. Lecę jeszcze po takie chusteczki do mebli, bo muszę wytrzeć wszystko, bo zobaczcie, że tutaj rozsypał mi się jakiś cień fioletowy, jakiś brązowy. No, widać, że tu była kolorówka po prostu, bo no, rozsypane cienie są i to zbytnio nie chce zejść. No także szafki są powycierane, ja wiem, że po tej w ogóle tego nie widać, no ale trudno. Po prostu zostały mi jeszcze te pozostałości po cieniach, więc jeżeli macie jakiś sposób, jak to doczyścić, no to możecie mi napisać po prostu w komentarzu. A ja teraz zabieram się za organizowanie tego wszystkiego. I ja sobie wymyśliłam, że do pierwszej przegródki wsadzę pielęgnację, którą właśnie robię przy toaletce. Tutaj, dlatego że ona już jest brudna, no to wsadzę takie bardziej kolorowe rzeczy. Chodzi mi o kolorówkę. No a w tej ostatniej, trzeciej wylądują po prostu rzeczy takie do twarzy, typu podkład, korektor, bronzer, róż, taka jakby cała baza pod ten kolorowy makijaż. Nie wiem, czy to rozumiecie, ale zabieram się do roboty. No i ja oprócz tego, że to wszystko sprzątam i segreguję, to też przede wszystkim to liczę, ale też rozkładam na kubki, co zostawiam, a co nie. No i przede wszystkim segreguję, organizuję. Także ja już sobie tutaj siedzę i co? I organizuję to wszystko. Nawet widzę, że tu się jakieś plasterki znajdują, także naprawdę powiem Wam, że tu jest wszystko. No i to jest ta paleta, która spowodowała tyle szkód, w sensie jest przez to cała moja toaletka fioletowa.
To już trzecia kosmetyczka w tej toaletce, a ja w toaletce nie trzymam kosmetyczek. O, pilniczek się znalazł. Ogólnie to zastanawiałam się nad tą paletą, ale kocham w niej ten różowy cień. Pod oczy, w sensie to nie jest cień pod oczy, to jest cień, to jest korektor, który daje się pod oczy, żeby zakryć poranne zmęczenie, więc chyba zostawię mimo wszystko. Patrz, Zuza, co znalazłam, twoja paletka jeszcze u mnie jest, ale tak swoją drogą to Zuzy paletka ma tak obłędne cienie. Ale no mam ją, bo kiedyś ją na coś pożyczałam i tak od tego czasu sobie jest u mnie. Słuchajcie, nie wiem jakim cudem, ale nawet taśmę klejącą znalazłam na toaletce, więc jakby ona też tutaj nie ma miejsca. Także słuchajcie, jak widzicie, ja już mam wszyściutko pięknie posegregowane. No i zaczynając od pierwszej przegródki, mam tutaj najpierw jakieś rzeczy do paznokci, jak widzicie, jakąś szczotkę do włosów, tutaj mam kremy do rąk, ten jest w folii, bo mi się po prostu wylewa trochę, bo mi się tutaj coś pękło. Tutaj mam taką myjkę do twarzy, waciki, tam z tyłu mam jeszcze jakąś maskę, jakąś próbkę kremu, wazelinę i coś też do ust, jakiegoś EOS-a, tam jest jeszcze jakaś pomadka i zapasowy beauty blender. Kolejna przegródka to już są kosmetyki kolorowe, jak widzicie, tutaj mam moją kolekcję pomadek, bo tak naprawdę nie jest ich zbyt dużo, bo bardzo dużo się z nich pozbyłam. Dalej mam tutaj jakiś bronzer, a ten bronzer powinien być tutaj. Dobra, nieważne. <laughs> Także dalej mam tutaj po prostu coś do brwi, jakieś takie brokaty na oko, tutaj mam wszystkie kredki, linery, no i tusze do rzęs, no i tam mam paletki, a ta jest również w folii, bo się wysypuje. W sensie połamał mi się cień i mi się osypuje, tak to miałam powiedzieć. No i ostatnia szuflada to właśnie takie rzeczy bardziej do twarzy. Tutaj mam wszystkie korektory, dalej mam dwa podkłady i bazę, jakiś mini puder na podróże, taki mini rozświetlacz i tam całe konturowanie z tyłu, czyli dwa rozświetlacze, bronzer, róż, rozświetlacz i bronzer, paleta do konturowania, a tutaj moje dwa pudry, ale szczerze Wam powiem, że bambusowy lepszy. A teraz jeszcze zajmuję się tą częścią i organizacją w sumie samego tego, co jest tutaj na toaletce. A, no i jeszcze jakbyście się zastanawiali, dlaczego tutaj nie ma lustra, to już Wam tłumaczę, po prostu żadne z luster mi się nie podobało i dlatego to jest wytłumaczenie, że tu jest pusta ściana. Mam nadzieję, że nie odbiłam nic ręką. O, nie odbiłam. Teraz pokazuję Wam efekt końcowy.
Także czas na podsumowanie tego wszystkiego, co robiłam przez ostatni czas, przez w sumie cały ten film. Więc podsumowujemy, ile kosmetyków miałam, ile zostawiłam i w ostateczności ile z nich się pozbywam. Także zacznijmy może od tego, ile ich miałam, więc miałam ich tak, wiecie, plus minus 100. Wiecie, też dokładnie nie jestem w stanie tego policzyć, bo jeszcze zawsze gdzieś tam jakiś puder znajdzie się w torebce albo w plecaku, więc dokładnie nie jestem w stanie policzyć, ale było ich około 100. Także no jednak trochę to jest kosmetyków, ale i tak ja wiem, że ja żadnych rekordów nie pobijam, bo po prostu wiem, że te wszystkie beauty guru, te wszystkie dziewczyny zajmujące się makijażem mają tego po prostu naprawdę o wiele, wiele więcej. Zostało mi, słuchajcie, około 85 tych kosmetyków, więc 15 z nich po prostu kładę na kupkę do oddania albo do wyrzucenia, ale to tak serio w ostateczności, jak kosmetyk już nie będzie nadawał się do niczego. Także myślę, że to już koniec i to wszystko na ten film. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał i przede wszystkim, że był dla Was motywacją, że się weźmiecie i posprzątacie te, nie wiem, czy toaletki, czy po prostu miejsca, w których trzymacie kosmetyki. Wpadajcie również na mojego Instagrama, bo tam często dużo rzeczy się dzieje. A teraz już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!